Dzisiaj pogadamy o najdziwniejszej i wokoło której kręci się najwięcej pytań postaci z Ninjago Powstanie Smoków, jednak zanim zaczniemy, to ostrzegam o spoilerach, które pojawią się w niewielkiej ilości, aczkolwiek się pojawią, więc ostrzegam. Moim zdaniem Wildfire, czyli postać występująca w najnowszych odcinkach Ninjago, jest trochę niezrozumiała. Wiemy, że przyleciała ona z nieba w swojej opiekuńczej kapsule i że została wychowana przez Heatwave, czyli smoka z odległej krainy. Przez wiele lat tak naprawdę nie wiedziała, że posiada moc ognia, a raczej gorąca, co także budzi moje zdziwienie, ponieważ dopiero teraz dowiadujemy się o takim żywiole. Ale cóż, więc wychodzi na to, że jest ona nową mistrzynią gorąca, a sam gorąc jest odrębnym żywiołem od ognia. Nie są to te same moce, tylko coś innego, co odpowiada na pytanie, na które nawet bohaterowie w Ninjago szukają odpowiedzi. Przecież gdy Kai po raz pierwszy zobaczył Wildfire, pomyślał, że jest to kolejna postać zdolna władać ogniem.
Is she doing fire? She can't do fire. Fire's my thing!
Jeden z widzów nawet napisał całkiem potężny komentarz, w którym przedstawił swoją teorię na temat tej postaci. Napisał, że jest to córka Kaja i Skylor z przyszłości, ponieważ ma ona pomarańczowe włosy, podobnie jak mistrzyni bursztynu, ale i włada właśnie żywiołem ognia, który posiada Kai. Jednak jest to łatwa do obalenia teoria, ponieważ wiemy, że w danym czasie nie może być więcej niż jeden mistrz żywiołu, a gdy urodzi się komuś syn czy córka, to właśnie na niego przypada ta moc. Także nie może to być ani córka Kaja, ani Wildfire nie mogłaby władać ogniem, ponieważ jasno widzieliśmy, że ta moc dalej należy do czerwonego ninja. A po drugie wiemy, że gorąc to nie to samo co ogień. Oczywiście nie zmienia to faktu, że te dwa żywioły to bardzo podobne do siebie moce, które nieraz ciężko od siebie odróżnić. Nie oszukujmy się, w zasadzie działają one na podobnej zasadzie, ale tego typu powiązanie już widzieliśmy, mianowicie w sezonie 11, podczas gdy Nia była zablokowana ze swoim żywiołem w krainie nigdy, musiała nauczyć się władać wodą, tylko że w innym stanie skupienia, jakim oczywiście jest lód. Oczywiście wiemy, że lód jest zupełnie innym żywiołem, ale to właśnie pokazuje, jak te wszystkie żywioły w Ninjago ze sobą współpracują. Wychodzi więc na to, że Nia może władać wodą, w takim razie Zane byłby w stanie robić to odwrotnie, a chyba Kai byłby w stanie w takim razie opanować lawę, podobnie jak Wildfire ogień. Ponieważ widzieliśmy, jak miotał ona swoimi specyficznymi płomieniami, na które sam mistrz ognia, powiedzmy, dał się nabrać. Wrócimy jednak stricte do naszej postaci, na której skupiamy się w dzisiejszym filmie, ponieważ wiemy, że same moce zyskała po fuzji wszystkich 16 krain. Nie wiemy, czy to ma coś wspólnego z tym, jak i dlaczego zyskała te moce, no ale jest to ciekawy szczegół, który może zostanie rozwinięty jeszcze w tym sezonie. Ale kim tak naprawdę jest ta postać? Nie wiemy, skąd przyleciała, dlaczego akurat w to miejsce i czemu w takim dziwnym, bardzo modernistycznym urządzeniu. Wszystko wydaje się być bardzo zaplanowane. Nie wydaje mi się, żeby niemowlak wszedł do takiej kapsuły i wysłał się sam. Najpewniej rodzice Wildfire wysłali ją w takim urządzeniu, które pełniło jej rolę wychowawczą, ponieważ spotkała ich na przykład jakaś nieprzyjemność. Inaczej, nie wiem, czy to by mogła być prawda, jednak bardzo kojarzy mi się to z filmem Superman, w którym także został on wysłany na ziemię w dosyć podobny sposób, więc kto wie, może i w podobnych okolicznościach.
Tak naprawdę nie wiemy za dużo o tej postaci i najpewniej dowiemy się więcej, jak tylko pojawią się kolejne odcinki sezonu. Jednak nie zmienia to faktu, że jest to bardzo dziwna i szalenie ciekawa postać. Jak na razie najwięcej pytań, które mam i które narodziły się podczas oglądania Ninjago Powstanie Smoków, są skierowane we właśnie stronę tej postaci, co jasno wskazuje, że twórcy wykonali dobrą robotę po prostu przy tworzeniu tego charakteru. Pamiętam, że jak tylko zobaczyłem, że ona włada ogniem, a przynajmniej na tamtą chwilę tak myślałem, to mocno się wzburzyły we mnie takie mieszane uczucia. Jednak dajcie znać, co wy sądzicie o Wildfire, czy według was ta postać ma potencjał. Ja sądzę, że jest to jedna z lepszych postaci, jeśli chodzi o nowych bohaterów, ale zarazem jedna z tych najbardziej dziwnych. Tymczasem ja dziękuję wam za oglądanie tego filmu do samego końca, do usłyszenia w następnym materiale, cześć!